Igrzyska Śmierci, Kosogłos, część pierwsza. Skończyły się potyczki na arenie i wyszło to całej serii, całej sadze na dobre. Oczywiście to, że ten film nie ssie pały, nie znaczy jeszcze, że jest super. Jakoś ciężko kleiły mi się poszczególne wątki, trudno było uwierzyć w tą budzącą się rewolucję, a to wszystko z tego powodu, że ostatecznie to nacisk jest kładziony na wewnętrzne, emocjonalne rozterki głównej bohaterki. Pod tym względem film pozbawia nas złudzeń, to nie jest żadne science fiction, nie pojawiła się tutaj ani jedna futurystyczna myśl. Co się pojawiło? Romans. No więc mamy ten dziwaczny trójkącik, trochę akcji, oczywiście wiele rozmów, ciekawy klimat rodem z Syjonu Matrixowego, ale w ostatecznym rozrachunku chyba trochę się wynudziłem. Czy warto obejrzeć ten film? Ogólnie to Kosogłosa nie warto w ogóle oglądać, no ale skoro powiedziało się A, a w przypadku tej serii A, B i C, to trzeba i powiedzieć D. Gimnazjalistki do boju.